WORDy stworzą fundusze na finansowanie WORDów. Można? Można. Według projektu rozporządzenia ministra infrastruktury wojewódzkie ośrodki ruchu drogowego stworzą trzy fundusze na finansowanie działalności.
W projekcie opublikowanym na stronach Rządowego Centrum Legislacji czytamy, że WORDy mają utworzyć trzy fundusze: założycielski, zapasowy oraz specjalny. Na fundusz zapasowy złożą się środki wygospodarowane z prowadzonej przez WORDy działalności. Z kolei na fundusz specjalny składają się zakładowe fundusze świadczeń socjalnych oraz rehabilitacji osób niepełnosprawnych. Zgodnie z tekstem rozporządzenia WORDy prowadzą szczegółową ewidencję przychodów i kosztów, odrębnie dla działalności oświatowej i każdej innej.
No i czego nie rozumiesz? Brakuje pieniędzy, to wystarczy <laughs> nałożyć nowe obowiązki związane z prowadzeniem ewidencji, biurokracją i tak dalej. I wszystko gra.
Ale to wszystko funkcjonowało. Kolejny bubel prawny, kolejny opór materii pojawił się, aby w sposób normalny, ludzki, racjonalny podnieść stawki za egzaminy. Nie byłoby całego zamieszania, a my mamy kolejne akty składane, żeby teraz wyjść z tej trudnej sytuacji.
Marku, podnoszenie jakichkolwiek stawek egzaminacyjnych w roku wyborczym?
To było w ubiegłym roku.
To było w ubiegłym roku, ale to każdy rok jest rokiem kampanii wyborczej w Polsce. Może nie jest rokiem wyborczym, ale kampanii wyborczej.
Ale inflacja, inflacja sięga dwudziestu procent. Dlaczego nie można było o chociażby koszty inflacji?
Nie, no jasne, ty mówisz merytorycznie, ja cię trochę prowokuję.
<laughs> Ale bronię się, <laughs> bronię się. Nie, ja zawsze będę bronił WORDów, bo jest to instytucja, która jest potrzebna.
<laughs> Jasne.
Oczywiście można ją reorganizować, zastanowić się nad wszystkim, ale WORDy do tej pory funkcjonowały. Miały swój budżet, miały pieniążki na utrzymanie w związku z prowadzonymi egzaminami, czy też dodatkowymi szkoleniami, bo WORD jest przecież monopolistą chociażby jeżeli chodzi o szkolenie osób z kierowania ruchem. Nikt inny tego robić nie może. Przecież jeżeli spełniają warunki takie, jak musi spełnić super ośrodek szkolenia kierowców, mogą również prowadzić egzaminy, szkolenia, przepraszam, dla kandydatów na instruktorów nauki jazdy, mogą prowadzić szkolenia dla egzaminatorów. Dlaczego? Są, jest, są możliwości, WORDy mogą zarabiać pieniądze, naprawdę. Tylko do tej pory oscylowały tak, żeby na koniec roku bilans pero, pero zamknął się na zero.
No to skoro są możliwości, to po prostu, po prostu dajmy WORDom z tych możliwości skorzystać, a nie twórzmy jakieś dziwne figury prawno-biurokratyczne, które tak naprawdę będą kolejnymi obowiązkami obciążać wojewódzkie ośrodki ruchu drogowego.